O duchach. Usłysz to, czego nie widać. Witam i pytam, czego dusza pragnie. Strasznie miło mi gościć Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam historię pewnej zakonnicy, której twarz po śmierci zabalsamowano i włożono do pudła. Historię siostry Marii Rosenthal. Jeśli jesteście ciekawi, kim była i jak doszło do tej niecodziennej sytuacji, to zapraszam do słuchania. Wszystko zaczęło się w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku od zakonnicy Josephiny Rosenthal, która pełniła posługę religijną w klasztorze Hoheward w Niemczech. Pewnego dnia Josephina obudziła się chora. Przekazała informację o swoim złym samopoczuciu siostrze przełożonej, która z kolei sprowadziła lekarza z najbliższego miasta. Po przybyciu na miejsce lekarz zaczął badać kobietę. Jakież było zdziwienie wszystkich, kiedy stwierdził on, iż powodem jej złego samopoczucia jest ciąża. Jednocześnie doktor wykluczył możliwość współżycia zakonnicy z jakimkolwiek mężczyzną. Co więcej, jej stan zdrowia wskazywał, że nie powinna nigdy być w stanie zajść w ciążę. A jednak Josephina nosiła w sobie nowe życie. Sprawa stała się bardzo głośna w kręgach kościelnych, przez co nie dziwi fakt, że po pewnym czasie wieść dotarła również do opata, a ten z kolei poinformował Sobór Watykański. Podczas rady ówczesnego papieża Benedykta czternastego Josephinę ponownie zbadano i potwierdzono wcześniejsze słowa lekarza. Nie było wątpliwości. Kobieta była w ciąży. Jako że nie udowodniono w poczęciu udziału mężczyzny, uznano nienarodzone jeszcze dziecko jako dowód na niepokalane poczęcie. Według klasztoru Josephina urodziła się już wśród zakonnic, aby z biegiem czasu sama się nią stać. Prowadziła bardzo ortodoksyjny tryb życia i była regularnie sprawdzana, czy przypadkiem nie łamie którejś z surowych zasad kościoła.
To miało udowadniać, że kobieta nie miała żadnego kontaktu z mężczyznami, którzy mogliby przyczynić się do zapłodnienia. Jedynym mężczyzną, z jakim miała mieć wtedy jakikolwiek kontakt, był opat. Początkowo próbowano zamieść sprawę pod dywan i nie nagłaśniać jej w żaden sposób. Jednak historia szybko rozprzestrzeniła się nie tylko w murach kościelnych, ale również w pobliskich miasteczkach. Chcąc nie chcąc, zakonnicy zaczęli ogłaszać, iż jest to dobry znak, znak od samego Boga, że oto oczekują ponownego nadejścia Zbawiciela. W związku z tym, w około szóstym miesiącu ciąży siostrę Josefinę przeniesiono z klasztoru do specjalnej kaplicy, w której można było się modlić za zdrowie jej oraz jej dziecka. Klasztor był umiejscowiony na uboczu, z dala od okolicznych wsi. W związku z tym zakonnice tym bardziej uważały niepokalane poczęcie za bardzo dobry znak od niebios oraz świętość. Po dwóch miesiącach modlitw i wsparcia Josefina urodziła córkę w ósmym miesiącu ciąży. Nadała jej imię Maria. Niestety, bardzo krótko po narodzinach córki Josefina zmarła z powodu zbyt dużej utraty krwi. Tym oto sposobem malutka Maria trafiła pod opiekę zakonnic z klasztoru. Dziewczynka, mimo lekkiej niedowagi, szybko nabrała sił i była w pełni sprawna oraz zdrowa. W związku z tym, że na świat przyszła dziewczynka, Sobór Watykański bardzo ozięble przyjął tę informację, gdyż kłóciła się ona z założeniem, iż Zbawiciel powinien być płci męskiej. Co więcej, przez władze Kościoła Maria zaczęła być pogardzana, wyśmiewana, a w konsekwencji poproszono opata zakonu, aby ogłosił, że dziecko zmarło. Polecenie to bardzo go zasmuciło, jednak poczuł się w obowiązku, aby je wykonać. Kiedy wyznał przed siostrami zakonnymi oraz zgromadzonymi wiernymi, że dziecko odeszło, wszyscy byli zdruzgotani. Jedni śmiercią maleństwa, inni, a raczej inne, gdyż mowa tu o zakonnicach, z powodu rozpuszczania tak okropnej plotki.
Siostry zlekceważyły polecenie soboru i nie pozwoliły skrzywdzić dziecka. Zabrały je za mury klasztorne i wychowały na przyszłą zakonnicę. Z biegiem czasu w okolicznych wsiach zaczęto podejrzewać, że rzekoma śmierć Marii nie była prawdą. Widywano dziewczynkę w jej wieku w okolicach zakonu, co zresztą bardzo cieszyło społeczeństwo. Mieszkańcy bowiem w dalszym ciągu uważali, że Maria nie może być zwykłym dzieckiem, skoro została wydana na świat wskutek niepokalanego poczęcia. Wierzyli, że może być objawieniem Chrystusa. To z kolei bardzo denerwowało wyższe władze kościelne, do uszu których oczywiście również dotarły wieści o ocaleniu dziewczynki. Uznanie jej za wcielenie Chrystusa kłóciło się z przepowiednią zapisaną w Księdze Objawień Nowego Testamentu Pisma Świętego o powtórnym przyjściu Zbawiciela. Dlatego też życie Marii w murach klasztoru było bardzo trudne. Pomijając surowe zasady panujące w zakonie, dorastająca dziewczyna co rusz musiała się mierzyć z nieprzychylnymi spojrzeniami i wyzwiskami kapłanów odwiedzających Hohenwart. Ale Maria Rosenthal nie traciła pogody ducha. Co więcej, z biegiem lat, kiedy była już dorosłą kobietą, zrzeszała coraz większe tłumy wiernych, gotowych wysłuchać tego, co ma do powiedzenia. Maria była uwielbiana przez mieszkańców okolicznych wsi. Przyciągnęła do siebie tłumy i odmieniła życie społeczności. W końcu także udało jej się założyć swój własny kościół. I mimo tego, że dzięki uwielbieniu kobiety zakon i ogólnie całe duchowieństwo prosperowało bardzo dobrze, nie powstrzymywało to władz kościelnych przed dalszą nagonką i wyśmiewaniem zakonnicy. Władzom benedyktyńskim nie podobało się rosnące grono wyznawców Marii, dlatego też oficjalnie potępiły jej świętość i oskarżyły jej wyznawców o herezję, a samą Marię uznały za opętaną oraz za dzieło samego szatana.
Pomimo zdecydowanej dezaprobaty duchowieństwa katolickiego, Kościół Marii nadal się rozwijał i przyciągał nowych wyznawców. Ludność postrzegała ją jako osobę niezwykle inspirującą. Maria w swoim życiu napisała dwa traktaty na temat grzechu pierworodnego oraz potępiania kobiet. Do dziś zachował się jedynie fragment jednego z nich. Niejednokrotnie prosiła Kościół o sprawdzenie ich i wprowadzenie poprawek, ale nigdy nie dostała odpowiedzi. Kiedy Maria miała około trzydzieści trzy lata, zaczęła chorować. Lekarze nie mogli zdiagnozować przyczyny pogarszającego się stanu zdrowia. Wyznawcy Kościoła Marii zwiastowali jej rychłą śmierć w celu walki z siłami zła, gdyż Chrystus również zmarł w wieku trzydziestu trzech lat. Niedługo po rozpoczęciu się problemów zdrowotnych Maria Rosenthal odeszła. Znalazłam dwie wersje odnośnie do śmierci Marii. Pierwsza z nich mówi, że odeszła wskutek wycieńczenia, jakie zaserwowała jej postępująca choroba. Druga z kolei głosi, iż Maria, wiedząc o spisku, jaki szykuje przeciwko niej Kościół katolicki, postanowiła odebrać sobie życie, gdyż władze kościelne miały chcieć złożyć ją w ofierze, aby oczyścić Kościół z działań szatana. Którakolwiek z wersji nie byłaby tą poprawną. Ważne jest, że Maria odeszła w wieku trzydziestu trzech lat. Za życia Maria Rosenthal popularyzowała ideę feminizmu i nakierowywała społeczność na lepsze traktowanie kobiet, co z powodzeniem udało się w najbliższych wioskach. Po jej śmierci wyznawcy zbuntowali się przeciwko Kościołowi katolickiemu, czcząc szczątki zakonnicy. Chwalono jej pracę za życia oraz siłę i miłość do bliźniego, jaką wniosła do wspólnoty. Dziś Kościół Marii Rosenthal już nie istnieje, jednak kilka przedmiotów z nią związanych przetrwało do czasów współczesnych.
Przechowywane w klasztorze Hohenwart długo po jej śmierci szczątki Marii Rosenthal były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Siostry zakonne pielęgnowały ciało Marii, balsamowały i opiekowały się nim. W tym czasie również odkryły, że Maria Rosenthal, podobnie jak jej matka Józefina, była w ciąży. Co więcej, płód miał być od jakiegoś czasu martwy, co według sióstr było przyczyną śmierci Marii. Kobieta, podobnie jak jej matka, całe życie spędziła w zakonie i nie miała żadnych kontaktów z mężczyznami. Zakonnice po raz kolejny wzięły to wydarzenie za dowód i znak od niebios. Dlatego też postanowiły z części jej ciała stworzyć relikwie. Kościół, jak można się było spodziewać, całkowicie odrzucił relikwie. Ale nie wyznawcy Marii. Modlono się do nich kilka lat, aż do tysiąc osiemset piątego roku, kiedy to większość kaplicy i tego, co się w niej znajdowało, spłonęła w pożarze. Spłonęło wszystko, z wyjątkiem pudełka z relikwiami Marii Rosenthal. Pielęgnowano je długi czas, aż do upadku klasztoru. Wtedy to relikwie sprzedano i długie lata spędziły w antykwariacie. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset piątym odkrył je i zakupił Thomas Merlin. W drewnianym pudełku znajdowały się cztery ważne przedmioty. Zachowana przednia część czaszki i twarzy Marii, fiolka z jej krwią przechowywana w szklanym naczyniu, w złotym pudełku kosmyk jej włosów i fragment jej drugiego traktatu. Po śmierci Thomasa w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zabrano relikwie i poddano badaniom. Zbadano krew i skórę, po czym stwierdzono, że zawierają one unikalne cechy genetyczne. Ale co najbardziej zaskakujące, okazało się, że stężenie męskich i żeńskich hormonów we krwi Marii dowodził, że zarówno ona, jak i jej matka były hermafrodytami, zdolnymi do samozapłodnienia i rodzenia dzieci.
To też zjawisko ostatecznie doprowadziło do ich śmierci. Pozostałości do dziś przechowywane są w Niemczech. Dobrze, a co jeśli wam powiem, że cała ta historia jest wyssana z palca? Mówię wam to dlatego, że trafiłam na wpis na Twitterze użytkownika Fake History Hunter, który napisał, że szczątki Marii Rosenthal tak naprawdę zostały stworzone przez londyńskiego artystę Alexa C F, który również wymyślił całą tę historię. Co więc jest prawdą? Ocenę pozostawiam wam. Jeśli podobał ci się ten odcinek, pozostaw po sobie jakiś ślad. Komentarz, łapkę w górę. Dziękuję za postawione wirtualne kawy. To bardzo podnosi mnie na duchu i motywuje do dalszej pracy. Dziękuję Wam za dziś i już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu o duchach, w którym ponownie zadamy pytanie, czego tym razem dusza zapragnie. Do usłyszenia.